Chcecie kogoś pozdrowić? Nie wiem, ktoś ma babcię w Bydgoszczy na przykład, albo wujka w Olsztynie, albo we Wrocławiu, albo...
Ja mam kogoś.
A, no to, no to już.
Ja to samo.
No to pozdrawiam.
Ja też.
Słuchajcie, możecie pozdrawiać. Macie... No to już, ogień.
Pozdrawiam babcię z Węgorzewa.
Babcię z Węgorzewa. W Olsztynie nas słychać też.
Pra, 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 pozdrawiam moją babcię, prababcię i z, i z Lubina babcię.
Babcię prababcię. O, w Lublinie jeszcze nas nie ma, ale pracujemy nad tym. Ktoś jeszcze?
Ja.
Ja. No, to ja.
Pozdrawiam mojego wujka Roberta z Olsztyna.
W Olsztynie nas słychać. Myślisz, że wujek nas słucha dzisiaj?
Tak.
Wujku z Olsztyna.
A.
Super.
Mm.
Ktoś jeszcze? No, to proszę.
Ja pozdrawiam swoją babcię z Legionowa.
No, w Legionowie nas chyba słychać. No dobrze, to jest świetlista kolenda w wykonaniu pierwszej B, a potem pogadamy. No właśnie, jeszcze jest parę rzeczy do pogadania. To co, możemy?
Tak!
No to uwaga.
Na święta zapraszamy jodełkę zieloną, rozbłysną na niej światła, złoci się wesoło. Kolenda świetlista rozprasza nocy mrok, z uśmiechem nas wita w progu nowy rok. Dzielimy się opłatkiem, dzielimy piosenką, zatańczą złote bombki, radośnie i lekko. Kolenda świetlista rozprasza nocy mrok, z uśmiechem nas wita, w progu nowy rok. Na sankach rozwieziemy świąteczne życzenia, by wszystkim się spełniły najskrytsze marzenia. Brodaty Mikołaj zapuka w nasze drzwi, na srebrnej choince ogień zimny śni.
Strasznie mi się podoba.